Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chciałbym powitać Państwa na wideoblogu z poradami rodzicielskimi Cyraniak Parenting. Nazywam się Jan Cyraniak, mieszkam w Poznaniu, mam trzydzieści jeden lat i czwórkę dzieci. Część z Państwa może znać mnie z Facebooka, gdzie prowadzę dość ożywioną działalność, między innymi jako administrator kilku w miarę popularnych stron i grup. Tak sobie myślę, dlaczego ktokolwiek miałby słuchać porad wychowawczych Cyraniaka? Odpowiedź jest prosta. Gdyż Cyraniak odniósł, a przynajmniej jak na razie odnosi, sukces wychowawczy. Nie, żebym chciał się chwalić, broń Boże. Mi się zawsze wydawało, iż moje własne dzieci są niegrzeczne, nieposłuszne, krnąbrne, leniwe i kłótliwe. Tymczasem gdziekolwiek całą rodziną się udamy, wszyscy się nad nimi rozpływają i nie mogą się nachwalić. Jakie grzeczne, jakie miłe, mądre, jak dobrze ułożone. Dziwne. Sprawa się wyjaśnia, gdy jest okazja do obserwowania moich dzieci pośród rówieśników. Szczególnie w relacji rodzic-dziecko. Kontrast jest potężny. Na tle statystycznego polskiego dziecka moje potomstwo jawi się jako ostoja cywilizacji pośród hordy dzikusów. Gdy wydaję własnym dzieciom jakieś polecenie, zwykle jest ono wykonywane natychmiast i bez dyskusji. Tymczasem ich rówieśnicy nie tylko w ogóle nie reagują na polecenia rodziców, ale głośno się własnym rodzicom sprzeciwiają. Dzisiejsze dzieci w większości są pyskate, pozbawione szacunku dla autorytetu rodzica i skoncentrowane jedynie na własnych zachciankach. Oczywiście nie jest to wina tych dzieci. Jest to wina ich rodziców. Zupełnie jakby ludzie zapomnieli, na czym polega wychowanie. Tym wideoblogiem mam zamiar im o tym przypomnieć. Pomysł na ów blog nie wyszedł zresztą ode mnie i ja odpowiadam jedynie na zapotrzebowanie społeczne. Czasem ludzie pytają się mnie, jak ty to robisz, że twoje dzieci tak dobrze się zachowują. I inni wprost zachęcają mnie do opublikowania poradnika, <laughs> tu cudzysłów, klerofaszystowskiego wychowania. Zwykle w komentarzach na Facebooku, gdy akurat zamieszczam opis jakiejś sytuacji, w której dzieci wprawiły mnie w ojcowską dumę. Proszę rzecz jasna nie myśleć, że pragnę zalecać jakiś potworny zamordyzm. Nie, nie. Moje dzieci nie są stłamszonymi ofiarami despotycznego wychowania. One są po prostu normalne. Wymuszenie posłuszeństwa nie pozbawiło ich pogody ducha i ochoty do poznawania świata. Dzieci posłuszne i dzieci radosne to nie są zbiory rozłączne.
Dodajmy, że nie uważam się za jakiegoś super rodzica, który pojadł wszystkie rozumy. Nie, wprost przeciwnie. Mam swoje wady, popełniam różne błędy, ale staram się je identyfikować i naprawiać. To bardzo ważne, gdy jest się rodzicem, by swoje nieuświadomione błędy dostrzegać i zwalczać, nim będzie na to za późno. Proszę Państwa, popularne aktualnie w Polsce wychowanie bezstresowe, partnerskie, które ja zwę antywychowaniem, jest takim nieświadomie popełnianym błędem. Czas położyć mu kres. Inaczej możecie się Państwo pewnego dnia obudzić z siekierą w plecach, bo nie kupiliście synalkowi wymarzonego motoru. A Polska pewnego dnia stanie się krajem zajebistych egoistów. O ile już się takim krajem nie stała. <laughs> Dużo się ostatnio mówi o sposobach na, na zwiększenie dzietności Polaków. Pamiętamy jednak, że podnieść należy także poziom wychowania. Nie tylko ilość się liczy, ale również jakość. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału tu na YouTube i do udostępniania zawartych w nim materiałów na Facebooku i tym podobnych dziwacznych wynalazkach naszego stechnicyzowanego świata. Króluj nam Chryste. Z Poznania mówił do Państwa Jan Cyraniak.